Halo, dzień dobry. Witajcie na drugim live z serii Ucz się owocniej. A dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o magicznych cyfrach w uczeniu się. Czyli są takie cyfry, które nam coś mówią, jeśli chodzi o naukę i mogą nam bardzo pomóc. Ale zanim to zrobię, chciałabym bardzo, bardzo krótko przypomnieć to, co było w zeszłym tygodniu. W zeszłym tygodniu mówiłam o tym, jak znaleźć czas na naukę języków obcych. Halo, cześć Zofia. I wspomniałam o trzech technikach. Pierwszą z nich było napisanie planu dnia godzinowo, czyli co po kolei robimy w ciągu dnia z takim lekkim buforem czasowym, żebyśmy sobie nie zawalali się obowiązkami z, sam, z samą checklistą, bo to naprawdę, to naprawdę nam, nas może przytłoczyć, tylko żeby zrobić to właśnie w sposób małe zadania zapisać sobie w ciągu, co do godziny w ciągu dnia. Druga rzecz to była matryca Eisenhowera i tutaj chodziło o to, żeby podzielić zadania na pilne, niepilne oraz ważne, nieważne. Bardzo powiem to króciutko. Zaczynam od tutaj. Pilne i ważne to są rzeczy ważne, ale które trzeba zrobić już, czyli na przykład iść do lekarza, zapłacić podatek, nie wiem, naprawić auto czy coś. <laughs> Czyli to są, cześć Monika, to są rzeczy, gdzie nam się po prostu pali. Zadania niepilne, znaczy pilne, ale nieważne, to są zadania, które w większości ktoś nam zleci i ma nadzieję, że my się tym zajmiemy, a na przykład nie są one dla nas ważne z dłuższej perspektywy. Tutaj mamy zadania niepilne i nieważne i to bardzo często są takie pożeracze czasu, typu, nie wiem, przeglądanie internetu <laughs> bez celu, albo udawanie, że się czegoś robi, ale to nie muszą być takie negatywne rzeczy. To mogą być też rzeczy, które po prostu w tym danym czasie nie są dla nas ważne i nie będą nam, nas gdzieś dalej prowadzić, a zajmują nam, nam czas. A kwadracik, w którym powinniśmy spędzać najwięcej czasu i gdzie zazwyczaj są języki obce, to jest tutaj i to są rzeczy ważne, ale nie pilne, czyli nie stanie się nic z nami, jeżeli, jeżeli tego nie zrobimy dzisiaj. Natomiast z perspektywy czasu jest to dla nas bardzo, bardzo ważne, wykonywanie tych, tych zadań. I to są ćwiczenia fizyczne na przykład, to jest sport, dbanie o zdrowe odżywianie, to jest właśnie nauka języków, dokształcanie się, czytanie książek, czyli to, od czego świat się nie zawali, jeżeli akurat dzisiaj tego nie zrobimy, ale z perspektywy czasu będziemy bardzo żałować, a może się zdarzyć tak, że stąd przejdą rzeczy tutaj i będzie to nagle, nagle na przykład już pożar do ugaszenia, na przykład jak się źle odżywialiśmy. Dobrze, ale to tak tytułem wstępu, trzy minuty mi to zajęło, więc nieźle. A teraz chciałabym powiedzieć o tych liczbach w uczeniu się. Chcę o tym powiedzieć, ponieważ jest, panuje takie przekonanie, tak mi się wydaje, że im więcej, tym lepiej, a to oznacza, że jeśli jesteś nauczycielem, to im bardziej spektakularna w treści lekcja i im same nowe treści, tym jest lepiej. Jeżeli uczysz się samemu, to im więcej słówek powtórzysz albo zaplanujesz sobie dnia konkretnego, tym lepiej, a tak naprawdę, naprawdę nie jest, bo my jesteśmy, no nasze, nasza pojemność pamięci krótkotrwałej jest po prostu mocno ograniczona. I tak jest, tak jest w ogóle w życiu. Jesteśmy przetłoczeni wszędzie, przytłoczeni wszędzie i informacjami w mediach, i, i treściami w szkole, i na studiach. I jeszcze sami sobie do, dokładamy tego, jak uczymy się języków obcych, taki Informationsüberfluss, tak byśmy po niemiecku powiedzieli. No i słuchajcie, już w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym pan o nazwisku Miller stwierdził, że niezależnie od rodzaju materiału ludzie odtwarzają siedem, siedem plus minus dwa nowe informacje. Czyli to znaczy, że z jednej lekcji potrafimy zapamiętać siedem plus minus dwa, czyli właściwie od pięciu do dziewięciu takich nowych, sensownych partii materiału. To może być słowo, to może być fraza, to może być zwrot. Jaki z tego wniosek? No nie ma sensu się po prostu przeciążać. Jesteście, jeśli jesteście nauczycielami, to na pewno o tym wiecie, że, że należy powtarzać i łączyć te nowe rzeczy z wiedzą, którą już mają uczniowie, a nie dokładać cały czas nowych. To jest naprawdę jedna z ważniejszych w ogóle rzeczy w, w nauczaniu. Ale wydawałoby się, no dobra, siedem, dziewięć, nie jest tak źle. Ale okazało się, że jest trochę gorzej. W roku dwa tysiące czwartym inny badacz, Nelson Cowan, stwierdził, że ta liczba spadła do czterech, czyli już nie siedem, średnio, plus minus dwa, a cztery, czyli między trzy a pięć mniej więcej teraz zapamiętujemy. Być może ma to związek z tym, że rzeczywiście jesteśmy przetłoczeni zewsząd i, no i już nie rejestrujemy tych siedmiu informacji, tylko po prostu, tylko po prostu mniej. No i teraz co zrobić z tą <laughs> informacją, co zrobić z tą wiedzą, jeśli już wiecie, że, że no, nie zapamiętujemy wszystkiego, co, co byśmy chcieli, albo co jest na lekcji.
Trzeba być po prostu uważnym i troszeczkę sobie z lekcji wyłowić to, co jest najważniejsze. Jeśli jesteś nauczycielem, to pamiętaj o tym, że, że jest ta okrojona liczba słów i ograniczona pojemność naszej pamięci i po prostu łącz to, to, co nowe, z tym, co stare i powtarzaj kilkukrotnie to, co padnie na lekcji, te nowe rzeczy. Ważne jest też z perspektywy nauczyciela, żeby określić sobie taki plan minimum, tak z lotu ptaka na przykład na następne dwa miesiące albo najlepiej na następny semestr i co rzeczywiście jest najważniejsze, żeby się pojawiło i żeby zostało utrwalone przez, te, przez ten konkretny czas. I jeśli się, jeśli się uda więcej, to super, ale żeby był ten plan minimum i żeby, żebyśmy świadomie do tego planu minimum dążyli tymi właśnie konkretnymi powtórzeniami i, i wprowadzaniem nowości i utrwalaniem ich. Natomiast jeśli, jeśli uczysz się samemu, jeśli uczysz się języka samodzielnie, to postaraj się robić to mądrzej i nie oczekiwać od siebie, że dziennie przez godzinę nauczysz się pięćdziesięciu słów albo nawet dwudziestu słów. Może się powtórzyć oczywiście to, co było wcześniej, super, ale nie oczekuj od siebie, że codziennie będziesz się uczył pięćdziesięciu słów, ucząc się na przykład godzinę, bo to jest po prostu niemożliwe, z tego się rodzi, rodzi się tego, z tego frustracja. E, tak, to jest bez sensu. E, jeszcze a propos bycia nauczycielem, e, bardzo myślę demotywujące jest e, mówić, to już było, przecież to już było, przecież to już przerabialiśmy, robiliśmy. No i co z tego, że było? Naprawdę potrzebujemy kilku, kilkunastu czasem powtórzeń, żeby to coś zapamiętać. Jeśli się uczysz, powtarzaj, informa- przetwarzaj informacje po swojemu. Ja będę jeszcze mówić o poziomach przetwarzania informacji, ale już teraz mogę, mogę Ci powiedzieć, że moją jedną z ulubionych takich technik uczenia się i jak ja się sama uczę, to jest jak cokolwiek nowego do mnie dotrze, się nauczę i chcę to zapamiętać, bo uznaję, że, że to jest bardzo ważne, to wtedy albo mówię, albo piszę. Czyli przetwarzam tą nową strukturę, nowe słowo po swojemu, czyli była recepcja, coś do mnie dotarło i teraz ja produkuję swoje słowo, swoje zdanie z tym, z tą nową rzeczą.
Polecam też, jeśli macie jakiś system, wdrożyć te słowa, które naprawdę są dla Was ważne. Wy też możecie stwierdzić, co jest dla Was ważne, to, co jest dla Was praktyczne, to, co jest dla Was użyteczne, to, co myślicie, że się dla Was przyda w przyszłości. Może macie ulubioną aplikację, może lubicie fiszki. Wybierajcie w pierwszej kolejności te słowa, które są dla Was istotne, które myślicie, że się przydadzą i wiecie, że nie jesteście tym przeciążeni. I trzecia, albo właściwie czwarta <laughs> moja rada dla uczących się, to jest wracać do starych tekstów, wracać do starych seriali, wracać do starych filmów. Wielokrotne oglądanie, czytanie, słuchanie naprawdę pozwala nam lepiej zapamiętać, my też się lepiej zwracamy uwagę na co innego, jak któryś raz coś słuchamy, któryś raz coś oglądamy. Na pewno macie ulubione filmy, na pewno macie ulubione też czytanki na przykład, które Wam, jakieś artykuły z lekcji, które Wam zapadły w pamięć. Wracajcie do nich i też możecie sobie je kreatywnie jakoś przetwarzać, dopisywać początki, końce, albo po prostu czytać, ale świadomie, świadomie czytać. Także pamiętacie, pamiętajcie proszę, że, że nie jesteśmy <laughs> cyborgami, że wasi uczniowie nie są cyborgami, że wy ucząc się też nie jesteście i żeby mieć do siebie tyle, tyle łagodności, wyrozumiałości oraz do swoich uczniów oraz mądrości, żeby mądrze powtarzać, a nie żeby zarzucać się cały czas nowym materiałem. Bardzo często więcej, mniej znaczy więcej i takie mniej porządnie przetworzone da nam lepszy efekt niż, na pewno da nam lepszy efekt niż listy słówek, niż, niż coraz to nowe informacje. Jeżeli, jeżeli uważ-, też tak uważacie, macie jakieś doświadczenie z ilością nowych informacji uczonych się podczas, nie wiem, jednego dnia, jednej lekcji, to dajcie znać też w komentarzu. Będzie mi też bardzo miło, jeśli puścicie ten filmik dalej, bo on tutaj da się, da się go udostępnić. I cóż, dziękuję Wam bardzo za, za dzisiaj. Ten filmik później będzie też dostępny na YouTubie. I zapraszam za tydzień na kolejny, na kolejny live i na kolejną metodę i kolejną radę, jak uczyć się owocniej. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia.